Ratownicy i lekarze, którzy każdego dnia mają styczność z osobami chorymi, to grupa wysokiego ryzyka zachorowania na koronawirusa. Jak wygląda sytuacja w polickim pogotowiu? Na terenie całego województwa zachodniopomorskiego obecnie około 50 pracowników stacji pogotowia ratunkowego jest zakażonych koronawirusem. Z tej liczby 49 osób przebywa na kwarantannie. Praca lekarza czy ratownika medycznego jest stresująca i w czasach epidemii wymaga szczególnej odpowiedzialności.
Bardzo szanuję ich pracę. To jest naprawdę, ludzie się poświęcają, w tym swoje zdrowie przede wszystkim, to bo kosztuje bardzo sporo energii, przede wszystkim dużo zdrowia i to kosztuje i bardzo szanuję ich pracę.
Nie każdy się do takiej pracy nadaje w sumie, nie? Bo to trzeba takiej, że tak powiem, zimną krew mieć do tego. No i co tam jeszcze? No mieć pewne predyspozycje, nie?
W polickiej filii pogotowia ratunkowego 3 osoby są zakażone COVID-em. Ich stan jest dobry, nie wymagają hospitalizacji.
Nieobecność sporej liczby naszych pracowników z powodu choroby lub kwarantanny powoduje sporadyczne problemy z zapewnieniem pełnej obsady naszych wszystkich 82 karetek. Na tyle oczywiście, na ile jest to możliwe, modyfikujemy grafiki lub delegujemy pracowników z jednej filii do drugiej, aby zapewnić pełną obsadę naszych ambulansów. Jednak nie zawsze jest to możliwe. Zdarza się, że w niektórych filiach nie wszystkie karetki wyjeżdżają do pacjentów. W środę taka sytuacja miała miejsce w trzech filiach. Jedna karetka nie miała obsady w Szczecinie, jedna w Pyrzycach i jedna w Policach w godzinach od 12 do 20.
Jak sytuacja będzie wyglądać w najbliższych dniach, czas pokaże. Liczba chorych i osób przebywających na kwarantannie zmienia się każdego dnia.